Hej, ko, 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 euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Ciężar podań. No teraz udaje się Polakowi odebrać piłkę.
Kurwa.
Musi wracać Piszczek, bo walczy o nią Rosjanin.
Prawie. Kurwa mać!
Za głęboko weszliśmy w pole karne.
Ja pierdolę.
Zagojew. Trzeci gol w turnieju.
Smuda załamany.
Mina Franciszka Smudy mówi, bo wtedy Polacy weszli w pole karne i Tytoń nie widzi piłki.
Jest 35. minuta, stary.
Złe.
Ja bym tam kurwa ze 4 paczki fajek wypalił, stary.
O, ej, no człowieku.
Kartka, co jest?
To Obraniak w pole karne odbija się o nią.
Dobrze. Kurwa.
Wiedziałem, że tak będzie jak się...
Musimy mieć więcej zaufania do samych siebie.
Ale kurwa, ta akcja, ja pierdolę.
Niesamowite. Wygrywamy wszystkie stałe fragmenty.
Ale akcja była mistrz, kurde. Szkoda, że Lewandowski wypadł z rytmu biegu, bo stary była bramka.
Czerwoni pomocnicy podłączają się do gry.
Kurwa. To jebać.
Wolna gra
To zagrane, kurwa.
Przez Rosjan.
Nie, jeden dawaj.
Teraz trzeba uważać. Przy piłce Zyrjanow.
Jest, jest, walcz.
I tego podłączenia pomocy.
No jest.
Nie, ja pierdolę.
Niebezpiecznie ustawiony jest Zagojew na nasze szczęście.
Dobra, kontra, szybko, kontra, kontra, biegniesz, zapierdalaj,
Piłka jest tam
Kontra, tam nie ma nikogo.
zapierdalaj.
Kurwa,
Zapierdalaj, jak nie ma.
Ruszył Obraniak.
się nie da rady otworzyć.
Pokazuje się tam z prawej strony pole.
Dobra, przekaz dalej.
Pa, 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 pa,
Środek,
Spokojnie
co zrobił, patrz.
dograj, dograj.
teraz trzeba wejść w atak pozycyjny.
O, tak!
Patrz, kurwa!
Ale nie było bramki.
Ja pierdolę. Daj mi tą flaszkę.
Idealnie Lewandowski.
Ej, czekajcie, bo nie widać.
Po raz kolejny inna, lepsza gra naszej reprezentacji.
Daj, no to mi się uda teraz.
Zyrjanow na lewą stronę Warszawina.
Przekręcił leciutko i odparł.
Świetne U pana, panie Smuda, bez zmian.
Kurwa. O, patrz, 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 jaka kontra.
Błaszczykowskiego
No, no.
Ale
wreszcie będzie
Podaj,
Lewandowski, patrz, jest
przyspieszy.
podaj szybko, podaj!
tam, tam.
Popatrzmy, Błaszczykowski od niego zagranie
Ekstra.
No.
narożnik pola karnego.
No.
Błaszczykowski czeka do Lewandowskiego.
Kurwa mać, ale tam jest karny, chłopie. No, Lewandowski faulował.
Był ten, który faulował. Tę transmisję mówiłem, żeby zapisali coś pięknego w historii.
Jesteśmy z wami. Polacy, jesteśmy z wami.
Trzeba zniszczyć gdzieś na drużyny. Jak mówił przed tym spotkaniem
Jesteśmy z wami. Polacy, jesteśmy z wami.
Grosicki, musimy absolutnie. Przeczytał to Wasilewski, ale Arszawin utrzymuje się przy piłce, będzie
Kurwa, nie!
Nie, nie.
groźnie. Trzeba, jesteśmy w stanie
Nie.
Dobra.
strzelić.
O, jak go zdeptał, aj.
Się utrzymania się przy piłce. Mieliśmy moment.
55. Dajesz Obraniak, lecisz, kurwa, lecisz, zapierdalaj.
Za mało, za mało.
Co hymn w ogóle?
Trzymanie się przynajmniej przy piłce.
No, patrz.
O! O!
Błaszczykowski,
No, no.
Kurwa.
zablokowany jest bezpiecznie. Trzech Rosjan na
Tak, ja Szawin jest słaby.
Słaby jest.
czterech Rosjan na trójkę naszych zawodników.
Przyszedł sam na sam, kurwa.
Dobrze, teraz do nich
O!
No.
Brawo.
wybija i idzie. Jest szansa na Piszczka.
Lecisz, lecisz, kurwa, lecisz.
Zapierdalaj, zapierdalaj,
Ale kontra,
Musimy
No,
kurwa, czekacie.
kurwa.
co? Co wy stoicie w trójkę tam, kurwa, ludzie?
Trzeba teraz się poderwać. 10 za
Patrz, patrz.
Co robili w ogóle?
Do niego zagranie na wolne pole, będzie okazja.
No, no.
Strzelaj!
Piszczek!
Nie!
Jest! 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 Kocham cię! Kocham cię, Polsko!
To jest coś pięknego, człowieku, to jest coś pięknego.
Jest! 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 Jest!
I ja mówiłem!
Jest!
Mówiłem!
Jest!
Kurwa!
Taka jest piłka, ale
Jest!
Błaszczykowski. Błaszczykowski, popłakał się chyba.
w sytuacji.
Kocham cię!
Czwórkę na razie trzech zawodników.
Ja pierdolę.
Coś kurwa mówiłem!
Jest!
Tu kurwa, tu, tu i tu.
To było piękne, piękne, kurwa.
To. Ja pierdolę.
Jest!
Kurwa mać.
Ale bramka, kurwa.
Błaszczykowskiego, jest to jego 10.
Polska!
reprezentacji Polski.
Polska!
Polska! Coś kurwa niesamowitego.
Polska!
Ale jak się wkręciła, stary!
Polska! Polska!
Ja pierdolę, naprawdę.
Jak się wkręciła, ona wylatywała za bramkę i patrz, jak
Polska!
Ja pierdolę.
weszła zajebiście, człowieku, jaka rotacja było.
Jest! Jest mój mistrz, mój majster!
Ja pierdolę.
Smuda, kurwa, jak się
Mój majster!
Ja pierdolę.
cieszy. O, pięknie.
No!
To jest to!
Stary.
Ciach.
I mecz od nowa, kurwa.
No i to jest coś pięknego.
Tak, widzieliśmy, że tych dwóch zawodników musi się pojawić, żeby...
Centralnie jak był kamera za nim, tak było widać idealnie tą rotację. Super. Emi, I love you!
Tu na pewno jeszcze będą sytuacje.
Batman!
Teraz dopiero zobaczyłeś?
Ale ważne,
<laughs>
Ja też.
że odpowiedzieliśmy.
Zajebista.
Tarcza
O, widziałeś tego? Widziałeś, kurwa, Tytonia?
Tak.
Wasilewski.
Poleciał jak za żarem, kurwa.
Człowieku, suchary życia dzisiaj.
Tutaj też bramka padła z jego
Jak za żarem.
Dokładnie. Jezus.
Tak, był Robert Lewandowski, a za nim była dziura 30 metrów.
Pieroga.
To nie było szans
Ale to było coś pięknego, naprawdę. Kurwa, taka ładna jeszcze bramka.
Spokojnie do Piszczka.
No,
Jest zaatakowany,
Rozciągnij, rozciągnij na...
po co ty to cofasz, stary?
ale czysto przez Wracę.
Co ty to robisz?
Idź, idź!
Nie ma nikogo.
Murawski z daleka.
Nie ma nikogo. Nie, to nie. A pierdolicie, jeden i drugi był obstawiony.
Potrzebna jest świeża krew, żeby
Widziałeś?
Kurwa mać.
Jezus.
trzeba załatać tę dziurę
Taka
Jezus.
przez brak perkusji.
pąciura. Dobra.
Moja krew.
Bezbłędnie.
Nie, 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 nie!
Tego jego
Ja, ty to...
Jest!
Polański!
Kurwa mać!
Kurwa!
Jezus!
Nie ma szans.
Wspierając jak tylko może.
Do końca meczu nie wychodzę.
Polański, Polański, szkoda strata piłki.
Kurwa. Za duże emocje.
Ależ
Nie będzie gwizdka, nie będzie.
Nie ma faulu.
Jest!
Nie ma nic.
Siadaj, siadaj, Jacek, siadaj.
Odsuń się, siadaj, siadaj,
Siadaj, Pięknie, patrz jaki szybki, stary.
Błaszczykowski, Lewandowski.
O Jezus!
Kurwa mać.
Kurwa, ciśniemy tą drugą połowę. Ruscy tu nie mieli za bardzo okazji.
Co ty, kurwa.
Ja pierdolę.
Mierzejewski rozgrzewka jest
Jak to wygramy, to robię po raz czwarty rajd przez rynek na Golasa.
Środek.
Lecisz! Jezus!
Szuka na obrania, nie uderzył celnie.
Jezus! Jezus! Jest! Jest!
Ja pierdolę, cisnąć ich, cisnąć,
Jezus!
Się gubią, poważnie, ma rację Szpakowski, gubią się, kurwa.
Bohaterczami troszkę szczęścia, akurat w tym wypadku piłka spadła.
Dawaj to.
Wciąż nadzieja jeszcze niespełna 20
Ale mi się chce lać, ja pierdolę. Ale do
To jest to, że
minut do końca tego meczu.
końca, nie, 20 minut wytrzymam.
Ale ładnie, ładnie.
Nie do wejść.
Kurwa, cisnąć ich, cisnąć, kurwa.
O, brawo, brawo!
Początek bez najmniejszych problemów
Nareszcie w końcu, nareszcie, nareszcie.
Jest Grosicki.
Nie Grośnickiego, Mierzejewski.
Zielińskiego i Huberta Małczyńskiego, Adrianowi Mierzejewskiemu.
Mierzejewski, wiedziałem.
Dobra, daję, daję!
Kuba! No! No! No!
Daję, zapierdalaj, zapierdalaj.
Patrz, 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 patrz!
No!
Podaj, podaj, podaj.
O Jezus Maria, jaki habaj!
Kurwa mać!
Biało-czerwoni, Polska! Biało-czerwoni, Polska! Biało-czerwoni!
Wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.